Cześć, witam Was w nowym odcinku Beauty Talks, a dzisiaj jest ze mną Laguna, bo to już nie Kacper, tylko Laguna dzisiaj do nas przyszła.
Hi Divas! Actually po tym wszystkim nadal jestem kierowcą tira, więc nadal jestem Kacper. Ale dzisiaj przyjechałam jako Laguna, żeby zrobić mini drag makeover.
Mhm. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszym odcinku, który razem nagrywaliśmy, to ja próbowałam się zmienić w drag z lepszym lub bądź gorszym skutkiem.
Ja byłam bardzo dumna. Byłam mega dumną dragową mamą.
Bardzo się cieszę, ale dzisiaj się oddam w pełni w Twoje ręce i tutaj wiem, że Kacper przygotował dla mnie prawdziwą metamorfozę, bo mamy tutaj kompletną zmianę.
Yes, mamy wig, mamy make-up, no i też wydaje mi się, że od tamtego czasu bardzo się zmieniła moja estetyka dragowa.
Mhm, to zdecydowanie.
E, wtedy byłam taka bardziej bubblegum, e, dużo niebieskiego, dużo kolorów. Ter- nadal uży- używam kolorów, oczywiście, że tak, ale teraz wolę ten taki, wiecie, nude, brąz. A, I I'm a woman now. Wtedy byłam girl.
Uuu, okej.
I'm a woman now, period.
Okej, no to ja się oddaję w Twoje ręce.
Dobrze.
Minął rok praktycznie od naszego spotkania przed kamerami, więc od razu Cię podpytuję, co się zmieniło przez ten rok, co się fajnego wydarzyło i co się niefajnego wydarzyło.
Mhm. Ooh, girl, first of all, nie fajnego. Uh, some of the bitches are blocked. <laughs> Nie no, um, czy coś niefajnego się wydarzyło? No to zazwyczaj jakieś prywatne rzeczy, ale to zawsze staram się o takich rzeczach dużo nie mówić w internecie, bo jednak jestem um, very private osobą.
Mhm.
A z fajnych rzeczy, no to wydaje mi się, że oddałam się dragowi w stu jeden procentach. Właściwie ja nie pamiętam, w jakim etapie ja byłam w swojej kariery wtedy, jak byłam.
Oj, zaczynałaś dopiero, byłaś po jakichś takich pierwszych występach, ale to były takie...
Mi się wydaje, że to było chwilę świeżo po teledysku Julii Wieniawy albo po trasie Dody.
Tak. E, to i to.
Więc y, wydaje mi się, że no dużo się wydarzyło.
Mhm.
Słuchajcie, występowałam na, wydaje mi się, jednej z większych scen festiwali u nas w Polsce, jak nie w Europie, na Openerze. Period.
Mhm.
E, słodki geek. E, występowałam na evencie Versace x Sabrina Carpenter. E, by, był Kuba Wojewódzki.
Był Kuba Wojewódzki.
Był Kuba Wojewódzki, niestety nie zostałem jego kolejną żoną.
O nie.
Stwierdził, że jestem za stara. <laughs> E, byłam w programie The Reality Show, ale może o tym nie rozmawiajmy.
Nie, ja chcę właśnie smaczki jakieś. Zakończyło się to już, co prawda, ale ja jestem nadal bardzo ciekawa, jak to jest żyć z taką masą influencerów w wielkim, w wielkim domu, więc
E, szczerze, okropnie.
czy mamy jakąś traumę po tym?
E, czy ja mam traumę? E, może nie po wszystkich, e, bo większość też osób była taka bardzo spoko, no i też po tym programie zostało bardzo dużo relacji.
Mhm.
Pozdrawiam Jędrzeja, Bruno, Olivera, Justynkę, Adę, e, Mateusza i mogłabym tak wymieniać i wymieniać bardzo dużo osób. Mm, wiadomo, były też e, pewne persony, które no nie obraziłabym się, jakbym w swoim życiu już więcej nie spotkała.
Mhm.
<laughs> Ale właściwie persony. Właściwie persona. Um, no, było to doświadczenie takie, że ja trzeciego dnia podczas nagrywek rzucałam mikroportem i powiedziałam, że mają mi kupować bilet do domu. Ale no, yy, na szczęście produkcja była tak super, tak dobra, że jakby supportowali tam bardzo, proponowali mi psychologa. Ja oczywiście byłam jak, nie chcę żadnego waszego psychologa, dajcie mi bilet do domu, nie chcę tu już być w tym wariatkowie. No ale stwierdziłam, że oh my god, Laguna to nie jest w twoim stylu. Yy, walcz do końca, do ostatniej yy, eliminacji. No i tak, przetrwałam pół programu.
Nieźle.
Więc jak na taką masę ludzi i to, jakie osoby odpadały przede mną, no to wydaje mi się, że, że fajnie, że fajnie. Eee...
To ja od razu pytanie a propos. Czy zobaczymy Cię jeszcze w jakimś, czy powtórzyłabyś to doświadczenie? No bo ja ostatnio widziałam, że byłeś na wyjeździe prasowym The Traitor i ja Cię widzę bardzo w tym programie.
The Traitor. O, ja też siebie widzę w tym programie. Ja nie wiem, czy produkcja... Ja, ja uważam, że ludzie dostają taki diament w postaci mnie, a korzystają, wiesz, z drobnych w portfelu. Jakby hello, hello. Ja wiecznie żyć nie będę i wiecznie taka młoda nie będę, chyba że nie będzie coś na e, lifting jak e, Kris Jenner.
Mhm.
No to może, ale no bardzo bym chciała wziąć udział jeszcze w jakimś programie, może teraz bardziej na swoich warunkach e, niż mm, wtedy. Chociaż też nie było źle, jakby tam warunki, jeśli chodzi o warunki, to było spoko. Ale mm, no mówiłam sobie, że nigdy więcej nie wezmę udziału w reality show. Ale jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. Jeśli czek się zgadza i przelew się zgadza, no to baby, I can do anything. Um, no, czy coś się ma dziać? Na razie nie wiem. Nie chcę powiedzieć nie, ale nie chcę też powiedzieć tak.
Mhm.
Na razie powiem, że nie wiem. Bo to są takie bardzo rzeczy daleko jeszcze do tego.
Okej.
Mm, no. Osobiście uważam, że powinna mieć swój program już. Że ja powinna mieć jakiś taki, nie wiem, talk show, reality show, jakby hello. No ale mm, baby steps, prawda? Baby steps.
Wspomniałeś o tym, że zmienił się też twój styl makijażu.
Mhm.
E, co się zmieniło? Czy masz jakieś nowe techniki? Czy coś innego cię inspiruje? Opowiedz trochę mi o tym.
Czy coś mnie innego inspiruje? No, przede wszystkim e, od roku zaczęłam wychodzić w balach.
Mhm.
E, jeśli ktoś nie wie, co to są bale, to jakby wszystko to, wiadomo, jest Wikipedia, ale no jakby jest to takie świętowanie mm, queerowości, e, branie udziału w różnych kategoriach, konkurowanie ze sobą. Przede wszystkim jest to też celebracja osób e, transpłciowych, trans women, people of color.
Oj, przepraszam, wbiłam ci paznokcie. Ja pierwszy raz, słuchajcie, maluję w paznokciach i jeszcze ja w ogóle po drodze zgubiłam paznokcie. Naprawdę.
Zostałam zaatakowana i to prosto w czoło.
Tak. O Jezu, jak to widać w ogóle ten, tą dziurę. Rany boskie, okropna jest.
<clears throat> Proszę to odnotować bardzo. Pierwszy raz.
Akt heterofobii.
Tak.
Haha!
Właśnie jakiś tutaj problem, nie wiem.
Dobra, wy możecie brać śluby, dostać tylko pazurem. E, wracając. Mm, no i to spowodowało też, że jakby drag w teorii e, w ballroomie ma być bardziej taki female illusion, to jest bardziej doceniane niż takie clownery, które ja robiłam wcześniej.
Mhm.
E, ja, bardzo, bardzo, bardzo mi się spodobało. Ludzie, którzy tam są, wiadomo, to też są, e, dużo jest wariatów, ale cieszę się, że e, poznałam nowych ludzi, którzy naprawdę mają niesamowite talenty, czy taneczne, czy y, modowe, czy no szerokiego rodzaju, no. Moim zdaniem warto się kiedyś przejść, po prostu zobaczyć na widowni, jak to wygląda i ja się od razu zakochałam. Wiadomo, nie mam takiej wiedzy, żeby się za dużo wypowiadać jeszcze na ten temat, ale y, są osoby, które... Które co? W ogóle nie umiem malować i w tym samym czasie mówić. To jest, ja się oduczyłam tego. Ja się oduczyłam, naprawdę.
Nie no, wracaj tutaj, opowiadaj.
A nie wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Tak.
Dobra, a czy w takim razie jakieś techniki nowe w makijażu masz?
Czy mam jakieś techniki nowe?
Coś, co odkryjesz, że ci się lepiej sprawdza, wpływa na trwałość, coś bardziej kryje.
Mm, no na pewno nadal utrwalam twarz lakierem do włosów Got to Be.
Mhm.
<laughs> Haha, nic się nie... Ale nie wziąłem go ze sobą dzisiaj. Zauważyłam to teraz w torbie, więc też będzie przypał z przyklejeniem peruki, ale coś wymyślę. Ehm, widziałam właśnie, już podejrzałam.
Mamy lakier.
Już jest w torbie mojej. Ehm, czy coś... Czy techniki makijażu? Myślę. Dajcie mi chwilę. <laughs> Czy coś się zmieniło? No podkład nakładam tak samo. Color correcting, bo y, wiadomo, y, I'm a man, więc muszę mieć, żeby przykryć zarost. Y, I jeszcze dzisiaj, jak w ogóle nakładałam podkład, to zobaczyłam, że tutaj jeszcze mam kawałki szczeciny. <laughs> Się dogalałam przed wyjściem. <laughs> Ym, techniki chyba nie. Może czasami po prostu coś robię bardziej soft.
Mhm.
E, I w ogóle, no widzę też, że skill się po prostu podniósł, wiesz, czy e, e, blendingiem, czy jakoś kolory ładniej dobieram, czy, czy coś takiego. Ale czy jakoś tak się jakoś bardzo to zmieniło? Technicznie chyba nie. Bo jestem świetna taka, jaka byłam wcześniej.
Okej, rozumiem. No rozumiem, nie ma, nie ma co tutaj poprawiać diamentu.
<laughs> Tak! Jestem niesamowita po prostu.
Rozumiem.
To my wracamy ze zrobionymi oczami.
Tak.
Kacper bez jednego paznokcia. Stracił w trakcie.
Yy, łącznie zostało cztery, to jeszcze jeden gdzieś po drodze spadł.
O, nie zauważyliśmy.
Nawet nie wiem gdzie.
Ale teraz nakładasz podkład Benefit, prawda?
Tak, nowy podkład Benefit, jeden z moich teraz obecnych e, ulubieńców. Macha totalna, także jeśli ktoś lubi make-up no make-up, to nie dla niego.
Nie no, tak jak dzisiejszy. Make-up Clean Girl.
Dzisiaj, tak, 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 ja też mam dzisiaj na sobie tylko i wyłącznie e, maskarę i błyszczyk.
Hmm.
Ale no, mm, super kryje, super macha. No, u ciebie nie muszę nakładać go tyle, ile sobie daję, żeby przykryć mm, wszystkie niedoskonałości, których oczywiście nie mam. <laughs> Ale ja.
Dobra, a zbliżamy się do podsumowań końcoworocznych, więc co u Ciebie właśnie było takimi świetnymi perełkami w tym roku, jeśli chodzi o kosmetyki? Co byś wyróżnił?
Hmm, co bym wyróżniła? No na pewno e, e, wszyscy byli, z, z, zatrzymali wdech w piersi, jak zobaczyli, że Charlotte Tilbury zmienia formułę swojego nowego podkładu.
Mhm.
Mi się sprawdziła i z tego, co widziałem na TikToku, większości ludziom też się sprawdziła. E, perełki, perełki, co perełki? Hmm. No zawsze odwiecznie I'm a Ben nine girl, czyli e, puder Ben nine wiadro.
Mhm.
Mm. O! Pierwszy raz w życiu testowałem korektory Start.
Mhm.
Mm, te kryjące też, no boskie, no. Wiadomo, od nich pochodzą teraz te wszystkie z L'Oreala, Maybelline i z Rimmela, co są takie kryjące, no to, to wydaje mi się, że one były tak robione na bazie właśnie jego, bo są bardzo rzeczywiście podobne. Mm. Może musiałem siąść przy mojej kosmetyczce i zobaczyć. A, no i też e, pierwszy raz w tym roku testowałem kosmetyki z Claresy i mi się też bardzo sprawdziły. Bardzo przyjemna marka i przyjemnie mi się używało od nich e, kosmetyków. Też nie są one w stu procentach przeznaczone do dragu, bo nie mają jakiegoś super mocnego krycia i w ogóle, ale e, przyjemnie się pracowało tymi produktami, także też fajnie.
Dobra, to w takim razie jakbyś mogła polecić trzy podkłady, które właśnie robią taką super machę, które warto sobie zapisać przy jakiś na przykład, no, w przypadku osób, które nie robią dragu, wyjściu na imprezę bardziej niż na co dzień.
E, no to przede wszystkim właśnie Charlotte Tilbury.
Mhm.
E, mm, Benefit.
Ten Professional?
Tak. I trzecim podkładem... Waham się, będą cztery, dobra?
Dobra.
Z, trochę ten. E, Vichy Dermablend, bo on się wydaje bardzo lekki, a jest bardzo kryjący.
Mhm.
I ostatnim e, też używałem, dostałem od mojego przyjaciela e, Filipa, e, E, podkład Start.
Mhm.
Też bardzo fajny, też bardzo fajnie, mocno kryjący. Przykrył każdą możliwą rzecz, którą ma przykryć. <laughs> E, więc ja, te. Mhm.
No to idąc za ciosem, yy, w ogóle bym powiedziała, że też korektory, które u Ciebie są bardzo kryjące i się sprawdzają, ale w ogóle takie y, kosmetyki, które mają taką przedłużoną trwałość. Co byś wymieniła?
Hmm, no to wydaje mi się, że w ogóle e, coś, co dużo osób może nie znać, bo to nie jest TikTokowe, ale wszystko, co jest związane z Kreo...
Mhm.
Ja bym chciał... To jest w ogóle moje oficjalne oświadczenie.
To już drugie. W tamtym odcinku też prosiłeś o...
Tak? O Kryolana?
Tak.
Do tej pory nic. Rozumiesz? A wiesz, a my tyle kasy na to wydajemy. To jest mój chyba trzeci już stick w kolorze białym. Będę też go tobie nakładał dzisiaj. E, Kryolan no, słynie ze swoich podkładów w sztyfcie, z wszystkiego takiego ultra kryjącego, przykrywającego. No jest to też marka charakteryzatorska, także no wiadomo, że... Jezu, kocham, jak teraz ci zrobiłem placek bananowy <laughs> na policzku. Super. Ale to zaraz będę blendować i tak, więc proszę nie oceniać. To jest bardzo brudny makijaż. Ja bardzo brudno maluję, ale koniec końców wydaje mi się, że to ma ręce i nogi. To jest po prostu mój styl pracy. Teraz, kochana, wyglądasz niesamowicie. Mm.
Żałuję, że nie mogę się zobaczyć, ale powstrzymuję się dla efektu końcowego.
No, wiadomo, że jest Ben nine, który bardzo lubię. Yy, nieodwłocznie M A C Cosmetic, ale przestali mi wysłać paczki Wiera. Eee, kto tam jeszcze był? No kurde, Charlotte, no wiem, że powtarzam się sto tysięcy razy, ale to jest chyba mój ulubiony brand. <gasps> Wbiłam paznokieć. Jezus, przepraszam. Boże, róbcie to tak w paznokciach. A jak niektórzy robią to w paznokciach na co dzień?
Ale wiesz, pewnie mają troszeczkę więcej wyczucia. <laughs> Przepraszam, że tak to zabrzmiało.
Ale no, masz rację, no bo ja na co dzień się nie maluję w paznokciach. Paznokcie przyklejam na ostatnią chwilę wyjścia z domu, albo czasami w ogóle w klubie sobie biorę opakowanie i tam kleję. E, I też yy, raz miałam tylko zrobione paznokcie na stałe. Mm, ale to yy, no ogólnie było spoko. Myślałam, że będzie gorzej, ale no to nie dla mnie, ponieważ pod tą maską jestem zwykłym facetem, zwykłym chłopakiem ze Śródmieścia, ze Śląska.
Ja już czuję, że mamy kontur zrobiony. Co, co, co dalej? Bo mamy oczy, kontur.
E, teraz będę setować to pod okiem I jeszcze zanim zacznę robić baking, będę setować, do góry cały czas oko, będę to setować, słuchajcie, najjaśniejszym cieniem z mojej paletki. No niestety on i tak nie jest biały, bo najlepiej, najlepiej jakby to był w ogóle biały. E, ale oczywiście u mnie białe cienie to nie istnieją. One mają datę ważności miesiąc i już ich nie ma. Żeby mega ultra mocno rozjaśnić tą okolicę pod okiem, żeby był taki wręcz nierealistyczny trochę efekt.
Ale co, że co, że blado wyglądam?
Nie, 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 właśnie, no z jednej strony wyglądasz mega blado, z drugiej, do góry, oho. Z drugiej wyglądasz yy, mega mocny kontur, więc jest taki bardzo mocny kontrast, przez co ta twarz wydaje się taka ultra trzy D i no to jest makijaż, wiecie, sceniczny. To będzie wyglądało na scenie, będzie wyglądało, jakbyście w ogóle nie mieli makijażu trochę. A, a z tej perspektywy teraz dużo osób może pomyśleć, Jezu, no wyglądasz jak clown i wyglądasz, ale mm, no wydaje mi się, że jest taki, jest to kontrolowany chaos. Za chwilę będziemy robić moją ulubioną rzecz, tylko że Kasia musi się do niej przygotować. I teraz moim ulubionym pudrem, to robię za każdym razem, jak mam dragowy makijaż, setuję całą twarz, dosłownie wszystko.
Czy, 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 czy wy widzicie, co musiałam założyć? To jest pelerynka.
I dosłownie to robię tak. Za każdym razem. Ja słuchajcie, <laughs> mój organizm w pięćdziesięciu procentach składa się już z pudru. On jest też taki troszeczkę, odrobinkę wybielający, ale ja to y, chcę. O, do góry spójrz proszę. Ja chcę ten efekt. Jeszcze będzie baking, kochana. Osoby, które się malują, wykorzystują wiele technik makijażowych drag queen do tej pory, chyba wydaje mi się też często nieświadomie, e, w swoich codziennych makijażach.
Mhm.
Eee, dużo osób wykonuje baking. Wydaje mi się, że teraz niektórzy w ogóle sobie nie wyobrażają makijażu bez bakingu.
Mhm.
Drag queen, cut crease. To jest coś, co zostało stworzone przez drag queen. Konturowanie. Nie Mario od Kim Kardashian. Drag queen. I mm, to też jest taka rzecz, że ja ostatnio to poruszałem u siebie na Insta Stories, że e, niestety dużo firm, dużo influencerek, raperek, jakichś piosenkarek w swoich projektach, wizjach, na moodboardach wykorzystują wizerunki drag queens, wykorzystują bardzo często e, trans kobiet. Mm, I wydaje mi się, że czas to w końcu zmienić, żeby z tablic korkowych przenieść je na prawdziwe życie. Żeby za tą pracę, którą wkładają, jakby też dostawały, nie wiem jak to powiedzieć, wynagrodzenie i płacę, bo mm, No dużo tych rzeczy, które nas otacza, które widzimy, które korzystamy z nich na co dzień, są stworzone przez queerowe osoby. Dlatego tak czasami się, nie wiem jak to nazwać w moim przypadku, ale bulwersujemy. No, no nie chcę też powiedzieć bulwersujemy, bo to jest za duże słowo i za chwilę będzie a Jezu, macie prawa, coś tam. Jakby, nie wiem, czy dobrze ugryzłem ten temat, nie wiem, czy wiesz, o co mi jakby w pewnym sensie chodzi.
Mm, w sensie masz na myśli to, żeby bardziej była zauważana praca tych queerów i żeby podkreślać, że pewne elementy pochodzą z tej kultury,
Tak. Tak, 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 dokładnie tak. Słuchajcie, no dużo rzeczy też takich nie robiłam, jak na przykład kreska eyelinerem, bo się po prostu boję robić Kasi, bo mm, nie wiem, wydaje mi się, że chciałabyś jeszcze pewnie widzieć.
bo gryzę. No
Było mi miło, prawda?
tak, szczególnie, że już dostałam szpicem w oko, więc trochę się obawiam faktycznie.
Mhm. Bez przesady.
Nie, bardzo miło jest, super atmosfera. E, moi drodzy, jako że siedzimy tutaj już, nie wiem, siódmą, ósmą godzinę, to dokończymy sobie poza kamerami, żeby też artysta tutaj mógł się skupić do końca i zadbać o każdy szczegół, więc artysta, artystka, artysta, a przepraszam,
Artysta? Artysta? Osoba artysta. Nie, żartowałam. To był ten mem z tego, jak RuPaul powiedział, drag queen? I'm a queen of drag. Nie znasz, nie?
nie znam, ale zaśmiałam się, bo wybaczcie.
No. Hetero ludzie. Cis kobieta.
E, dokończymy i wrócimy jako inna osoba.
Tak. Period.
Mamy skończony makijaż, e, Laguna jest bez żadnego paznokcia, więc to oznacza, że to jest efekt finalny i ja siebie nadal nie widziałam.
Tak, słuchajcie, podkreślmy jedną rzecz, że nie jest przyklejona peruka, bo my powinniśmy pięć minut temu wyjść ze studia.
Tak.
Tutaj cały budynek pracuje nadal. My się będziemy składać z Kasią na pół na wypłatę ludzi, którzy robią nadgodziny, ale yy, możecie sobie zwizualizować, że jest przyklejona.
Tak. Dobra, to więc ja oglądam siebie. Nigdy w życiu bym nie powiedziała, że to ja. Niesamowite. Dobra. E, <clears throat> usta nie są w moim vibe'ie. W sensie nie, nie wybrałam tego koloru.
Mhm.
No ale tutaj to konturowanko. No włosy są piękne. Włosy są piękne totalnie.
Kochani, ja teraz niestety wpadłam w bardzo duże uzależnienie, jakim jest kupowanie naturalnych peruk. Niestety jeszcze nie z drogich firm, tylko z chińskich stronek, ale pozdrawiam Arno Gil, który y, robi moje wszystkie naturalne peruki i on o nie dba i mnie nauczył kręcić i no...
Peruka jest boska. Konturowanie jest boskie. Powiem Ci, że bardzo chciałam się zobaczyć w takim wydaniu, w takim mocnym konturowaniu.
A jak nos?
No można zabić.
No nie?
Mhm.
Albo słyszałam określenie ryjówka, albo y, ryba miecz.
Nie, to ja bym powiedziała, że nic z tego, że to, mi się to podoba.
I rzeczywiście uważam, że ty masz za delikatną buzię, bo ty jesteś taka delikatna mała dziewczynka na, e, na takie ciemne włosy.
Mhm.
Ale chciałem właśnie tak...
Nie, fajnie się zobaczyć. Ja jestem bardzo zadowolona.
Ale tak, tak.
Fajnie, podoba mi się. Oczy też są super, no jedynie co to bym poszła w inny kolor ust.
Ale dzisiaj jest dzień, żeby troszkę poeksperymentować.
Ale dzisiaj jest twój dzień. Tak. E, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję za tą przemianę, że mogłam się zobaczyć w innym w ogóle wydaniu, że tutaj znowu zagościłaś i opowiedziałaś mi trochę o swoim kolorowym y, świecie.
To ja bardzo dziękuję jak zawsze za zaproszenie i całej redakcji, Boże, brzmi jakbym się żegnała ze światem, całej redakcji wizaż kropka p l za to, że zawsze supportują e, moje działania queerowo-artystyczne. No i e, mam nadzieję, że do zobaczenia, jak nie przed ekrany, to na jakichś wydarzeniach dragowych, które organizuję lub jestem ich częścią. Em, szybka reklama. Jeśli byście chcieli, byli ciekawi, gdzie teraz występuję lub gdzie y, będę jako Laguna, to zapraszam serdecznie na mojego Instagrama Langoona Aqua Pussy, Pussy przez trzy S, ponieważ przez dwa e, chcieli mnie zbanować. Ja. E, no, i jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo. Ja możecie napisać, y, jak Wam się podobam w takiej formie. Myślę, że y, zostanę przy blondzie, ale i tak mega fajnie było się zobaczyć w takim wydaniu.
Period.
Dziękujemy bardzo. Pa!
Mua.